Generalnie... Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie Mateuszu.
Witam.
Pytanie moje do pana jest takie odnośnie całej afery tajskiej.
Bo, bo my zamiast dyskutować o poważnych sprawach i, i wyjaśnić pewne sytuacje, to na czterdziesty czwarty
Czwarty raz chcemy dyskutować o, o jakimś zdjęciu. No, to, to pana zajmuje takie zdjęcie, to jest pana cel w życiu, żeby zadzwonić do mnie trzydziesty czwarty raz
i pierdolić o jakimś zdjęciu? To jest pana cel? To jest fajne? Bo co, bo siedzi z panem pięciu kolegów i pana klepie po plecach? A ludzie, że ja bym siedział koło ciebie na tej samej kanapie, to byś mi w ogóle tego pytania nigdy nie zadał. Tyle, tyle w tej sprawie. I skończyłem dyskutować.
To jest taki facet, który oddałby wam ostatnią kromkę chleba. Taki był. Ja go takiego pamiętam, ja takiego go chcę pamiętać.
I sobie na pewno na to nie pozwolę, żeby jeden czy drugi anonim, jakiś bot, albo ktoś, kogo nie ma koło mnie, żeby stanął i to powiedział twarzą w twarz, żeby ze mną rozmawiał w ten sposób.
Nie wiem, w stylu właśnie o jakiejś y, wojsku Waleki. A pytanie moje do pana jest...
Powiem szczerze, że mm, sytuacji do konkretnych moich stwierdzeń, które wam się nie podobają.
Mateuszu, e, chciałem na wstępie podziękować e, za to, że pan się tak otwiera na, na ludzi, dzieli się, dzieli.
Żadnego, ja nie mam żadnego P R-u, proszę pana.
Ja, ja, ja zdaję sobie Chciałeś wytrzeć e, szampana koszulką dla napoju.
Roman ze Złotoryja.
Słuchaj, Roman, ty już dzwonisz parę razy. Jak chcesz zadać jakieś głupie pytanie, to od razu się rozłącz, bo będę cię...
Nie, tylko bym, chciałbym się zapytać, czy żałuje pan wejścia w internet, czy uważa pan, że <clears throat> opłacało się to dla pana wizerunku?
Why are we still here? Just to suffer? Every night.
Opłacało się.